Ale zryty beret.
Jesteśmy aus Katowic. I jest takie tu skurwysyństwo fajne. Zawsze nas frapuje. Bo nikt nie wiem, co to jest.
To jest pomnik powstańców.
Muszę Żartowałem, że nie wiem, to jest pomnik powstańców.
Tylko nie wiem, co to jest. Nie mieścisz się w kadrze, Marcin.
Ła, nie.
I tu mamy rondo.
Ale nie nowość.
A tu jest
Ja tu grał tutaj kiedyś. To jest jedyna pozytywna rzecz.
A tam jest Silesia.
Cięcie.
A tam jest ten. Agata Meble. I to jest...
No i tu jadą nasi fani.
Cięcie?
I tu też. Tylko że no, jeden.
Mamy fanów wśród kierowców.
I tu z Będzina jadą nawet, o.
Uśmieszki. Mam tu młot Tora. Młot Tora! To nie jest zryty beret, ja mówię poważnie. Miałby...
A Marcin się nie mieści w kadrze.
Nakręć, ile jest ludzi na zlocie za nami. Tłumy!
Uuuu.
Uuuu!
Uuuu.
Uuuu!
Stabilne ujęcia są najlepsze.
Moplikiem se jada na szychta.
Moplikiem se jada z roboty.
Na gowie mom gogle Carrera.
Na kant figluja galoty.
Dziękuję.
Start! I wracają! Mikołaj, czy na finiszu zjebie? Miłosz wygrał!
Chuja!
Mikołaj zmęczony.
Nie ma zlotu, to robimy aspekt, prawda, sportowo, kurna, kondycyjno, prawda, relaksacyjny.